Witajcie kochani na kanale Prawda o Prawdzie. Dzisiaj rozpoczynam nowy cykl Świadkowie Jehowy, nowe światło. gdzie to część pierwsza, część drugą tydzień wcześniej. Dlatego, że część pierwszą muszę jeszcze raz nagrać. Wśród tytułu będzie takim czy Świadkowie Jehowy są organizacją szatana. Dlaczego tak mocne, mocne stwierdzenie? Otóż, Zaraz wam pokażę. W Książce Wyzwoleni z wcześniej ówcześni badacze Pisma Świętego tak. jak odróżnić szatana i ówcześni badacze Pisma Świętego, świadkowie Jehowy. Nie wiedzą. Książkę napisał Rutherford. Dowodzący. Książka w angielsku została w 1936 roku. Książka mówi tak: Miona trzech potężnych istot w nim wykazane znakomitymi są: Ojciec Jechowa, Logos i Lucyfer, Jego synowie. Czyli synem Bożym, według świadków Jechowy, jest Lucyfer. Szatan. Czyli są trzy najznamienitsze imiona: Jechowa, Logos i Lucyfer. oczywiście olbrzymim bluźnierstwem. A, jest taki pikantny szczególnik. Teraz przejdźmy do, do głównych. Dlaczego uważam, że w organizacji świadków Jechowy panuje jakiś duch? I to nie jest duch Boży, o tym wiem. Tylko teraz jestem na. Milion procent pewny jest to duch szatana, jest to organizacja Szatana, Dlatego, że ówcześni wtedy badacze Pisma Świętego pokazali nam, w jaki sposób szatan powziął tą hipokryzję. A zobaczycie o co mi chodzi. Przeczytam fragment 37, 8 Później około 250 lat urodził się Adamowi wnuczek imieniem Enos. Wówczas już, jak Pismo Święte donosi, każdy człowiek postępował w kierunku grzecznym, Z tego można wnioskować, że już wówczas cały rodzaj ludzki był pod kontrolą diabła. Szatan musiał mniemać, że on dopiął celów w tym, że wszyscy ludzie oddawali mu cześć i chwałę i że on ich odwrócił w zupełności od Boga, a przeto on zamierzył wystawić Boga na kpiny przez ustanowienie systemu hipokryzji. I posłuchajcie, jaki to jest system hipokryzji. I właśnie po raz pierwszy hipokryzja ujawniła się za dni Enosa i to w związku z obrzędkiem religijnym. Pismo Święte w tym względzie powiada, na ten czas ludzie zaczęli nazywać się od imienia pańskiego. Pierwsza Mojżesz 426 zobacz. Dlaczego oni zapragnęli nazywać się od imienia pańskiego będąc grzesznymi? Odpowiadamy, że taki plan opracował diabeł. A w tym celu by ludzie mogli mieć pretensje do synów bożych, a jednak wbrew naśladować złego kierunku, akurat nie w opozycji Bogu, i żeby przez to szydzić i urągać Bogu i zniesławiać Jego imię. Oni stali się narzędziami szatana, onego diabła, jako tacy byli się pokrytami. Czyli ci, którzy zaczęli się nazywać od imienia Bożego, czyli od Jehowy, tak jak teraz nazywają się, kto się nazywa, jaka jedna organizacja nazywa się od imienia Bożego, która się szczyci tym świadkowi Jehowy. oni stali się, jak tu pisze, narzędziami szatana. Ale pisze. Powód, dlaczego jest rzeczą ważną do zwrócenia uwagi na to starożytne zdarzenie, jest ten, aby wykazać zamysł szatana przez niego pod przedsięwzięty i przeprowadzony od początku. Mianowicie on miał na celu z pewnego zorganizowanego systemu religijnego stworzyć część swojego rządu, aby przez to mógł szydzić i urągać imieniowi Jehowu. To był zamysł, aby powstanie świadkowie Jehowy od nazwy Jehowy, to był zamysł od początku Szatana. I to badacze Pisma Świętego w 1926 roku przewidzieli. A później zmienili nazwę badacze Pisma Świętego na chrześcijański zbor Świadków Jehowy, a teraz od na Świadkowie Jehowy. Jakieś pytania macie? To jeszcze końcówka, już tam 205 strona. No to jest kontynuacja tego. Było to za czasów Enosa, gdzie szatan powziął już myśl adoptowania hipokryzji, aby się ludzie nazywali od imienia pańskiego, pomimo tego, że oni wcale nie reprezentowali Boga. On przez to bluźnił boku i przyniósł niesławę imieniowi jego. Na początku ery chrześcijańskiej szatan powziął zupełnie te same kroki hipokryzji, lecz na daleko szerszą skalę. On wiedział dobrze, że człowiek jest tego usposobienia, że musi coś wielbić. I jeżeli szatan nie mógł skłonić tych, którzy się nazywają od imienia chrześcijańskiego, aby go uwielbiali wprost, to on natychmiast miał wprowadzić inny sposób, przez który. Miał odwrócić ich umysły od Jechowy Boga, a pomimo to oni mogliby się nazywać i tak od imienia chrześcijańskiego. Książka Bezwoleni. Kolejny dowód na to, że organizacja Świadków Jehowy nie ma nic wspólnego z Bogiem. Sama zmiana nazwy na Świadkowie Jehowy, z badaczy Pisma Świętego, była zamysłem Szatana i jest zamysłem Szatana. Kolejna publikacja, która dowodzi tego, jak zdurna jest to i, i, i głupia religia po prostu teraz yy. świadkowie musieli powiedzieć, tak, to było stare światło. No, no ja cię przepraszam bardzo, skoro publikowaliście to? wasz, wasz papież Ratę, Fatkły, który powiedziano umarł i poszedł do nieba i spotkał się tam z, z, oj z ojcem. Po no, czym to świadczy w ogóle. No? Świadkowie Jehowy, omudcie się, obudźcie się, odrzućcie tę nazwę świadkowie Jehowy, wyjdźcie z tej organizacji szatańskiej, ja będę się za wami modlił z całego serca, abyście wyszli stamtąd. Był to świetny zamysł, szatana, by stworzyć kolejną właśnie organizację religijną, która by miała super moralne zasady. Mm -hmm. Bardzo takie... Trułe reguły i służyła szatanowi pod, pod nazwą Bożą i przyjmująca udział, bo dzisiaj, dzisiaj z kim się kojarzy Jechowa? Ze świadkami Jechowy, a z czym się kojarzymy świadkowie Jehowy? z tym, że łażą po domach, że zabijają swoje dzieci, nie pozwalając im przyjąć transfuzy krwi, z tym, że odrzucają swoje rodziny, które już nie są świadkami Jehowy. z tym, że każdy, kto od nich odchodzi, jest, jest traktowany tak, jakby umarł. Brak jest miłosierdzia w tej organizacji, brak jest miłości. Nie stosują się oni w ogóle do zasad, jakie przedstawił nam Pan Jezus Chrystus. Nie są nadświadowcami Chrystusa, tylko są świadkami Jehowy. A z tego wynika, są świadkami szatana, bo to był zamysł szatański, więc... czuję tym ludziom. Będę się modlił za nich jeszcze teraz bardziej gorliwie. O to, aby, jeżeli to jest wolą naszego ojca, aby, aby wrzucili się od tej organizacji, bo, bo Bóg nie potrzebuje żadnej organizacji. Bóg dał nam przykład. Posłał swojego syna jednorodzonego, aby pokazać nam, jak mamy żyć. Mamy żyć naśladując go, a nie naśladując jakąś organizację wymyśloną przez szatana. Tak, mam nadzieję, że to ciekawy argument. Jeżeli studiujecie ze świadkami, możecie pytać o to. Jeżeli jesteście świadkami, a macie jakieś wątpliwości, proszę. Następny argument, że to jest organizacja szatańska i uciekaj stamtąd. apel do wszystkich świadków, którzy oglądają moje filmy, Rafała filmy, Grześka, Pawła. Nie bójcie się pisać do nas. My nie ujawniamy, kim jesteście, a także nikomu pod jakim piszecie. Bardzo się cieszymy, że jest tak duży odzew i i będziemy się starać pomagać nam wyjść jak najlepiej z tej organizacji, aby sobie jak najmniej krzywdy zrobić. Wiadomo, wyjście z każdej sekty niesie ze sobą jakieś, jakieś komplikacje. Teraz zachęcam wszystkich do modlitwy właśnie za, za świadkami Jehowy, aby, aby oni się nawrócili i oddali życie naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Pozdrawiam serdecznie. Amen.